Ja z cierpliwością czekam.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witamy grono pedagogów i gości zaproszonych na konkurs matematyczny. Oraz serdecznie witam młodzież, która będzie... Witam młodzież, która będzie w którym brało 55 osób. Do drugiego etapu zakwalifikowało się po 4 osoby z dwóch etapów, klas 1-2 i 3-4. W pierwszym etapie klas 1-2 dostały się osoby Sobczyk Andrzej, Kuśnierczyk Marcin, Kiebel Agnieszka oraz Sawicki Maciej. Do drugiego etapu klas 3-4 dostały się osoby Szuber Sebastian, Iwanicz Andrzej, Korzeniewski Mariusz i Regulski Zbyszek. Teraz rozpoczniemy konkurs trzeciego etapu. Poproszę uczestników klas 1-2. Sobczyk Andrzej, Kuśnierczyk Marcin, Kiebel Agnieszka i Sawicki Maciej. W przerwach, przepraszam, w przerwach będzie prowadzony konkurs gier komputerowych. Poproszę po jednej osobie do jednego stanowiska i do drugiego oraz będą prowadzone, będą mówione zagadki przeze mnie. Proszę bardzo.
Serdecznie witam. Całą publiczność proszę teraz o ciszę. Chcemy stworzyć atmosferę pracy, ponieważ wasza koleżanka i koledzy będą rozwiązywać zadania na tablicy. Przygotowane są dwa zestawy. Bardzo proszę, czy Agnieszko wybierzesz któryś zestaw? Samą kartkę z takim samym zestawem zadań. Proszę bardzo. Proszę bardzo, po kolei. Proszę. Proszę podejść do tablicy, wpisać na tablicy swoje imię i nazwisko oraz klasę. Po przeczytaniu pierwszego zadania na czas start przez okres 4 minut rozwiązujecie pierwsze zadanie. Jeśli ktoś z Was zadanie rozwiąże, mówi, że już zadanie skończył i czeka, aż komisja oceni wszystkich po 4 minutach. Zbyszek przeczyta zadania, poinformuje wszystkich zebranych o treści zadań. Uczeń za zadanie pierwsze może otrzymać maksimum 4 punkty. Każde z następnych zadań jest po 2 punkty. Pisałeś. Czy Marcin Kuśmierczyk mógłby podać, co napisał na tablicy? Nic nie napisał.
On. Proszę.
Bliżej, bliżej.
Równania prostej y x równa się 12. Trzeba wyliczyć y. Wtedy,
Prosimy o ciszę.
badając pary iloczyn właśnie w parach x i y, można otrzymać, że największy iloczyn daje para 6, 6.
3 i 2. 3, 5, 6. Gdzie? A kto by zapisywał? Jakie wadery to ma nagrody? No. To woła, nikt nie przychodzi przecież. To nie moja wina. Czekaj teraz, tak ja
3, 8, dzięki.
Pan podał po kolei każdy punkt.
Współrzędne punkty i proste. Po jednym punkcie, tak? Tym ostatnim.
Nie napisane jest dlaczego.
Na taką ocenę jeden punkt Andrzej Sobczyk, jeden punkt Marcin Kuśmierczyk, jeden punkt Kiwiel Agnieszka. Podaj, uwaga, podaj. Podaj. Chłopcy, mikrofon nie działa. Sebastian? Halo?
Ona prawo ci mówić teraz, nie będę przerywał. Ja będę z tego mikrofonu.
Podajemy punktację. Proszę wpisać na tablicy w zadaniu pierwszym. Andrzej Sawicki 0 punktów, Agnieszka Kiwiel 1 punkt, Sobczak Andrzej 1 punkt, Kuśmierczyk Marcin 1 punkt. Zadanie numer 2.
Spiralę Archimedesa. Podaj wzór opisujący.